Cześć, witajcie, witam Was na kanale Happy Scrap. Dzisiaj zapraszam na tutorial, w którym wykonamy kartkę z shakerem. Mam tu przygotowaną bazę do kartki. Jest to baza o wymiarach piętnaście na piętnaście centymetrów. Kolekcja, na której będę pracować, to Mroźne Iskrzenie z Craft O'Clock i stempelek, który będzie nam potrzebny, to jest ta dziewczynka. Ja sobie to od razu wyjmę. O, może tak będzie lepiej widać, jaki jest stempel. Do y, odbicia tego stempla użyję maszynki do stemplowania. Mocno się trzyma. I pierwsze, co zrobimy, to odbijemy sobie właśnie ten stempel i będziemy go kolorować markerami. Układamy sobie do odbicia. Ja korzystam akurat z czarnego archiwala. Teraz będziemy kolorować ten stempelek. Ja sobie pokoloruję różnymi markerami. Zrobię czerwony szalik i to będzie ProMarker.
Teraz weźmiemy sobie <clears throat> z naszego bloczka papier, który dotniemy pół centymetra mniej, czyli na czternaście i pół, na czternaście i pół centymetra. Sprawdzimy, czy nam pasuje. Chciałabym, żeby ta kartka otwierała się w ten sposób. Jest w porządku, z delikatną ramką, więc możemy sobie go przykleić. I teraz z takiego wykrojnika wycięłam sobie taką ramkę, która będzie bazą mojego shakera i do tego folię, taką, żebym mogła swobodnie przykleić ją z tej strony. I od tego właśnie zacznę. Najpierw sobie przykleję taśmą tą folię. Tak przyklejoną folię można przeciągnąć pudrem antystatycznym albo taką gąbeczką do shakerów antystatyczną, ewentualnie jakimkolwiek antystatycznym płynem.
I teraz będą nam potrzebne takie paseczki. To są zwykłe paseczki z jakby takiej birmaty. Można dociąć birmatę, można też użyć taśmy dystansowej. I musimy przykleić taką ramkę. Ja zrobię to na dwie, dwa takie paseczki. A następnie przykleimy je do tej naszej ramki. Więc teraz sobie skleję. Tutaj musimy dociąć tak, żeby nie wystawała nam żadna dziurka, bo jeżeli zrobimy to nieszczelnie, a wsypiemy drobniejszy na przykład brokat albo jakieś kuleczki, to mogą nam przez te nieszczelności uciekać.
Tak przygotowaną ramkę możemy już wklejać, z tym, że musimy wcześniej uzupełnić tutaj cekinkami. Ja sobie wybiorę takie delikatne, biało-różowe i przyłożę sobie, żeby wiedzieć mniej więcej, żeby tych cekinów nie było też za grubo. Jeszcze troszkę dosypię i myślę, że tyle wystarczy. Mogę już teraz przykleić moją ramkę, tak żeby była równo, i dociskamy. Mhm. Fajnie nam te cekinki się przesuwają. Teraz możemy przystąpić do wycięcia naszego stempla. Przygotowałam również napis, który mm, będę chciała przykleić. Jest to napis Perfect Day. Przykleję go też na delikatnym podwyższeniu, ale nakleję sobie go też na mm, kawałeczek, żeby pasował mi do tła.
Przykleimy go teraz na środku. Jeżeli chodzi o ten stempel, to chciałabym jeszcze użyć Wink of Stella, żeby pokryć rękawiczki i ten kożuszek. I tak wygląda gotowa kartka z shakerem. Stempel pięknie się błyszczy dzięki pociągnięciu Wink of Stella. Mam nadzieję, że ta inspiracja Wam się podoba i zapraszam Was na kolejne filmy. Do zobaczenia. Pa, pa!